Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie w The Long Drive w Robloxie i na samym starcie zmienię sobie samochód z tego Mustanga na kamper, bo ten Mustang strasznie źle się prowadzi i jak widzicie dropnąłem sobie skina do samochodu z tej skrzyneczki, gdzie ten helikopter można dostać. Ale dobra, idziemy sobie teraz rozegrać gierkę, bo chcę dojechać chociaż do 5000 metrów dzisiaj, taki jest mój cel na ten odcinek. Z tego co się orientuję, chyba na tym metrze jest jakaś rzeka rwąca czy coś takiego. Nie wiem, zobaczymy sobie jak tam dojadę. Okej, mamy nasz kamper złożony, jak widzicie, wsiadamy. O, nawet kolorek się zmienił, bo myślałem, że zostanie taki podstawowy. Ale jednak nie, spuśćmy sobie ręczny, odpalmy to. Chciałem zobaczyć tą rzekę, tak szczerze. Chociaż do tych 5000 metrów dojechać. Fajnie by było. Widzę, że mamy na start jakiś domek. I się przy nim zatrzymamy, bo jakieś paliwo trzeba ogarnąć, co nie? Bo ten kamper sporo pali. Widzę, że wszystkie pojazdy tak samo hamują w tej grze. No nic, trudno, wejdźmy sobie tutaj. Co tutaj mamy? Mutanty? Są tu mutanty? Muszą być. Są jakieś mutanty. I z tego co widzę, to nic tutaj nie widzę. Przejdźmy sobie tutaj. To jest tylko silnik. Weźmy tą pizzę sobie zjedzmy. O, jest woda. To jest chyba woda, nie? Proszę, żeby to była woda. Zaraz zobaczymy, bo woda też się przyda do chłodnicy. Wiadomo. Tak, to jest woda. Dobra. Przypinamy to naprzód i jedziemy dalej. Okej, mamy kolejny domek albo garaż, coś takiego. Zatrzymajmy się tam, kamper, proszę się nie wywalaj się. Dobra, całe szczęście nie wywalił się, ale było już niebezpiecznie, bo tego kampera, z tego co wiem, to praktycznie nie da się podnieść. W sensie jest to bardzo trudne do wykonania, są jakieś w ogóle poradniki, jak podnosić ten kamper, jak się wygrzmoci, co to jest. Okej, mamy jakieś paliwo, mamy też kolejną wodę, ale myślę, że to co mamy to nam starczy. Nie chcę się bić z tym wielkim mutantem, wejdź tu. Udało się. Jedziemy dalej. To paliwo chyba przypiąłem do przodu, nie? Chyba tak. Korek zamknąłem od paliwa. Dobra, wszystko jest dobrze. Jedziemy w ogóle, zaraz będzie 1000 metrów, więc bardzo fajnie. Póki co nie ma jakichś utrudnień na mapie, jakichś, wiecie, meteorytów, spadających samolotów. Nie ma nic totalnie, więc jest fajnie, fajnie. Okej, tu mam jakąś szklarnię. Ale sobie tylko tak zajadę, zobaczę co tam jest, bo się olej w sumie przydał. Nie, tam są paliwa. Dobra, to się przyda, widzowie. To się przyda. Widzę, że tego paliwa jest bardzo dużo. Mamy sprinterów. Weźmy to i przypnijmy sobie to od razu do tego samochodu. Dlatego go w sumie też wziąłem. A pod tym względem jest super. Dobra, wiecie co? Ja stąd jadę, bo oni są za szybcy. A ja nie chcę umrzeć. Mamy tak dużo paliwa w sumie. Ale oleju nie mamy, to jest problem. Olej jest nam potrzebny. Jak się skończy olej w silniku, to daleko nie zajedziemy. Ja widzę, że mamy sklepik w ogóle. To jest ten sklepik taki, co się za tą wajchę pociąga, to tam nie ma co się zatrzymywać nawet.
Bo z tego co też wiem, to nie jest w ogóle nieopłacalny do używania ten sklep. Lepszy jest ten taki stacjonarny, wiecie jaki. O kurde, na kamień najechałem, ale widzę, że nic się nie stało. Tutaj mamy kolejny sklep, to niepotrzebne nam jest w sumie. Zapalmy sobie światła jakieś i jedźmy sobie dalej. Widzę, że te szyby są tak brudne, ale nie da się ich wyczyścić niestety. Musimy znaleźć dom, w którym będzie olej. To jest nam potrzebne teraz. Tutaj widzę, że jest kolejny sklep. Okej, jest jakiś domek, zatrzymajmy się tam. I zobaczmy, czy tam jest jakiś olej. Bokiem, cyk. Nie, no ten kamper ładnie bokiem wchodzi. Wsiądźmy sobie. Obejdźmy to, zajrzyjmy przez szybę. Kurde, nic tam nie widzę, ale jedzenie muszę jakieś podnieść. Fajnie by było. Czy jest jedzenie? Nie, to nie jest jedzenie. To jest sprinter w ogóle, dobra, ja stąd wychodzę. Chyba że tu nalali oleju, ale w sumie... Nie wiem, nie ma oleju. Jest źle, widzowie. Więc jedziemy dalej, obczaić sobie wszystko, ale z tego co widzę, nie widzę nic po drodze. To jest delikatny problem. O kurde, dostałem w ogóle jakieś osiągnięcie. 3500 metrów. Fajnie, fajnie. To jest jakaś wielka w ogóle szopa. Okej, zatrzymajmy się w niej. Proszę, olej. Musi to być olej. To jest tak wielkie. To jest gaz. Mam batonika. O, dobra. Ale dzisiaj muzycznie, widzowie. Weźmy to ze sobą. I weźmy sobie jeszcze ten jeden kanister? Karnister? Jakoś tak to się wymawia, nie? Weźmy sobie jeszcze jeden. Sobie zaraz zobaczymy, co w nim jest. Proszę, aby był olej. Gaz. Ile mam w ogóle jeszcze paliwa? No niewiele, więc sobie dolejmy go w sumie do maksa. Bo i tak tego paliwa mamy tyle wokół, że starczy nam na te 5000 metrów, a nawet dalej może przejedziemy. Ciekawi mnie, czy ta rzeka jest rwąca, w sensie, czy jak tam wjadę, czy mnie jakoś zrzuci, czy coś. Może jakaś tam przeprawa jest, nie wiem, jakiś, wiecie, statkiem czy coś. Promem, o, dokładnie, o prom mi chodziło. Zaraz zobaczymy. Na razie jedziemy dalej, jeszcze 1000 metrów i tam dojedziemy, więc bardzo fajnie. A, tu jest kościół i tam jest ten super silnik, to tam się nie zatrzymuje nawet, bo tam wampiry są, a nie chcę, żeby mnie zaatakowały. Widzę, że nie świeci ten samochód praktycznie w ogóle. Będziemy się w ciemnościach chyba przeprawiać przez ten prom. Czyli niedobrze jednym słowem. Chyba przez proma będziemy przez rzekę przejeżdżać. Nie wiem, jak to tam wygląda. Ja się zatrzymam może i poczekam na dzień, wiecie? Bo widzę, że te światła nie działają. Okej, widzowie, zaczyna się robić dzień, więc jedźmy dalej. Obczaić, co tam się znajduje na tym 5000 metrze. Proszę, żeby to było coś fajnego. Wiem, że to będzie rzeka, ale czy coś poza tym? Zatrzymajmy się tutaj jakoś przed tym. Okej, co my tu mamy? Zobaczmy sobie. Okej, to jest chyba most do zrobienia, tak? Czekajcie, ja stąd wysiądę. Paliwa i tak mamy dużo, więc... Obczajmy sobie, co tutaj się znajduje. Okej, to jest... Co to jest? Dobra, to trzeba zatankować, więc sobie zalejmy na spokojnie. Teraz sobie podjadę trochę bliżej w sumie. Ale to w ogóle fajnie wygląda.
Stąd wyjdę w ogóle? No dobra, wyjdę na spokojnie. Weźmy sobie paliwo. Mamy paliwo, widzowie. Zalejmy to teraz. Okej. Tak myślę, że z 2 litry starczy. Dobra, 3 wlejmy. 3,5 niech będzie. 3,5 będzie git. Teraz sobie tutaj przyczepmy na spokojnie. Zamknijmy. To jest most, który jedzie. Ale zajebiste. Ty, no fajnie to zrobili. Okej, wsiadamy tu. Podoba mi się to, widzowie. Bardzo fajnie to wykombinowali. Mam nadzieję, że te 3 litry wystarczy w tym zbiorniku. Ręcznego nie spuszczam. Dobra, jedziemy przez ten most. Ale to jest kozackie. Wiem, że też jak macie jakiś szybki samochód, to możecie przelecieć przez tą rzekę. Ale wolę tego nie robić kamperem, bo jeszcze się przewróci czy coś. Dobra, widzę, że dobijamy już do brzegu. Dobra, jedziemy dalej, widzowie. Mamy ponad 5000 metrów. Jest super. Widzę, że... Nie, dobra, myślałem, że się samochód już nie zbiera. Ty no, to może nawet rekord pobijemy. W sensie, no już pobiliśmy rekord na tej mapie. Okej, tu nie widzę chyba oleju. Dobra, musimy jakiś domek znaleźć i jedzenie sobie ogarnąć. To by się przydało. Co tak świeci? Aha, słońce, dobra. Bo już się przeraziłem, że nie wiem, coś na mnie spada. Ale w ogóle nie mam żadnych jakichś utrudnień, coś się chyba zbugowało. W sumie to lepiej dla mnie nawet. Można na rekord iść, nie? Zaraz będzie 6000 metrów, tam jest jakiś domek w ogóle. Więc sobie tam zajedziemy na spokojnie. Syk. Dobra, jesteśmy tutaj. Obczajmy sobie. O, nie bić mnie! Spokój ma być. Okej, mamy jabłko. Mamy też dynamit. O cholera, nie tak. Ale widzę, że paliwa tam nie ma. Weźmy sobie też tego patunika zjedzmy, cebulę też w sumie. Dobra, jedziemy dalej. Zaraz zobaczę, ile tego oleju nam jeszcze zostało w silniku, żeby to się nam źle nie skończyło. Wiecie, o co chodzi. Nie mogę tego otworzyć. Halo, mogę to otworzyć? O, udało się. 1,5 litra jeszcze mamy. Dobra, wiecie co, ja tej klapki nie będę montować, bo ona się glitchuje jakoś dziwnie. A tak będę miał od razu dostęp do ilości tego wszystkiego. Dobra, jedziemy dalej. Bijemy rekordy. Chociaż, dobra, niech będzie to 10 000 metrów, jak to się uda, to będę szczęśliwy. A póki co idziemy szukać oleju. Okej, mam jakąś szopę w ogóle. Zobaczmy, czy tam jest nasz ukochany olej, który jest potrzebny do naszego silnika, bo tylko tego jeszcze nie znalazłem. Proszę, olej? Nie ma oleju. Jest tylko amunicja. To nam nie jest zbytnio potrzebne. Dobra, jedziemy dalej. Ile tego oleju jeszcze zostało? 1 litr. No to chyba się nie uda te 10 000 metrów. Ale i tak daleko zajechaliśmy. Przejechaliśmy przez ten most. Fajna była ta przeprawa, podobała mi się. No dobra, jedziemy dalej. Może się uda ten olej znaleźć jakoś na styk.
Fajnie by było. Bo chyba bez oleju ten samochód nie pojedzie, co nie? No bo tak to działa w tej grze. Jakbym miał żetony, mógłbym spróbować szczęścia w tych automacie, w tym wiecie, gdzie się za tą wajchę ciągnie i wypada coś. Ale niestety nie ma tak łatwo. Mamy tutaj stację benzynową. Może tutaj znajdziemy to. Ja sobie od razu te drzwi otworzę. Dzień dobry panowie, macie może olej? Dobra, oni chyba nie mają oleju. Mamy samo paliwo mamy. Nie, mamy olej, widzowie. Co to jest, Game Boy? Po co mi Game Boy? Okej, mamy olej. Chyba się uda 10 000 metrów. Tam będzie olej, nie? Proszę, żeby tam był olej. Nie no, to jest jakiś nieśmieszny żart, nie? Zalejmy chociaż ten to 0,1. Dobra, mamy 0,9. Ja pierdzielę, dobra. Jedziemy dalej. Co to miało być w ogóle? Dobra, potrąciliśmy i wpadł pod ziemię. Co tu się stało? Ale dobra, jedziemy na 10 000 metrów. Okej, mamy kolejny domek i to kawałek dalej praktycznie. Zatrzymajmy się tu i zobaczmy, czy tam jest może olej w większej ilości. Dzień dobry. Tam był olej, czy nie? Nie, nie ma oleju. Uciekamy. Trzeba spamić shifta, żeby ta stamina stała mniej więcej w miejscu, żeśmy się szybko przemieszczali. Panie mutancie, proszę tu nie wsiadać. O cholera. Mamy mały problem, bo goni mnie mutant, paliwo się skończyło. O, co ty robisz? Zostaw ten samochód. Dobrze się stało w sumie. Zalejmy tutaj trochę tego paliwa. Dobra, mamy prawie 2,5 litra. Na razie nam wystarczy tyle. Więc dobra, jedziemy dalej. Dobra, wiecie co? Pojedziemy tam na farcie. Jak się nie uda, to się nie uda. Widzę, że ten olej jest jakoś strasznie ciężko dostępny. Więc dobra, rozpędźmy się i dojdźmy na ten 10-tysięczny metr. Okej, mamy prawie 10 000 metrów i coś się skończyło. Wszystko się prawie skończyło. Mamy tutaj las. Nie no, fajnie to wygląda. Mamy też jakąś bardziej taką zniszczoną drogę. Tam coś widzę. Nie, nic tam nie widzę, to są po prostu płoty. Paliwo się skończyło, wody mamy mało, oleju też mamy mało, więc nie ma sensu chyba jechać dalej. Więc myślę, że w tym miejscu sobie zakończymy ten odcinek. Więc jeżeli film wam się spodobał, zostawcie suba, lajka. No i widzimy się w kolejnym takim odcinku. Cześć!